Chcąc odkryć pracę swojego życia, pomyśl przez chwilę nad tym, jakie masz umiejętności i naturalne zdolności, z których lubisz korzystać. Chcesz mieć do czynienia z komputerami, technologią, informacją, statystykami, liczbami, a może wolisz wykonywać kreatywne zajęcia? Preferujesz pracę, która ma jasne cele i jest logiczna? Jak lubisz pracować? Czy lubisz w pracy używać głosu, rąk, ruchu? Czy lubisz kontakty z ludźmi, czy wolisz pracę w zaciszu? Chcąc odkryć pracę swojego życia, pomyśl przez chwilę nad tym, jakie masz umiejętności i naturalne zdolności, z których lubisz korzystać. Chcesz mieć do czynienia z komputerami, technologią, informacją, statystykami, liczbami, a może wolisz wykonywać kreatywne zajęcia? Preferujesz pracę, która ma jasne cele i jest logiczna? Jak lubisz pracować? Czy lubisz w pracy używać głosu, rąk, ruchu? Czy lubisz kontakty z ludźmi, czy wolisz pracę w zaciszu? Chcąc odkryć pracę swojego życia, pomyśl przez chwilę nad tym, jakie masz umiejętności i naturalne zdolności, z których lubisz korzystać. Chcesz mieć do czynienia z komputerami, technologią, informacją, statystykami, liczbami? A może wolisz wykonywać kreatywne zajęcia? Preferujesz pracę, która ma jasne cele i jest logiczna? Jak wolisz pracować? Czy lubisz w pracy używać głosu, rąk, ruchu? Czy lubisz kontakty z ludźmi, czy wolisz pracę w zaciszu? Chcąc odkryć pracę swojego życia, pomyśl przez chwilę nad tym, jakie masz umiejętności i naturalne zdolności, z których lubisz korzystać. Chcesz mieć do czynienia z komputerami, technologią, informacją, statystykami, liczbami, a może wolisz wykonywać kreatywne zajęcia? Preferujesz pracę, która ma jasne cele i jest logiczna? Jak lubisz pracować? Czy lubisz w pracy używać głosu, rąk, ruchu? Czy lubisz kontakty z ludźmi, czy wolisz pracę w zaciszu? Możesz zapisać się na kurs stworzony na podstawie książki Tworzenie pieniędzy – klucze do obfitości. Link do kursu jest w opisie. Zapraszam.